Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak lepiej grać ocalałym w Dead by Daylight? Jeśli tak, to ten poradnik jest dla Ciebie. W tym filmie przedstawię Wam pięć porad, które zdecydowanie polepszą jakość Waszych pościgów z zabójcą. A zatem zaczynamy. Numer jeden. Poprawne rozglądanie się. Czy podczas loopowania zabójcy kiedykolwiek zdarzyło Ci się wybiec prosto na niego? Uwierz, mi tak. I to niejednokrotnie. Na wielu loopach zabójcy będą próbowali tak zmanipulować Twoim oraz swoim movementem, aby dogonić Cię w najmniej oczekiwanym momencie. Dlatego też ważne jest, aby zawsze podczas loopowania zabójcy uważnie się rozglądać. W ten sposób możesz uniknąć niepotrzebnych darmowych hitów i znacznie przedłużyć swój pościg. Numer dwa. Poprawne rozgrywanie loop. W Dead by Daylight na chwilę obecną posiadamy czterdzieści dwie grywalne mapy. Każda z nich za każdym jednym razem zmienia swoje rozstawienie oraz znajdujące się na niej loopy i struktury. Dlatego ważne jest, aby chociaż w połowie nauczyć się, jak poprawnie się na tych mapach gonić. Inaczej będziemy uciekać przed zabójcą na mapie Sufo Pit, a inaczej na Coal Tower. Najważniejsze jest, aby nauczyć się loop, które powtarzają się na wielu mapach oraz ich checkspotów. A są to Killer Shack, Jungle Gym, Long Wall, T L Wall oraz Four Wall. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak prawidłowo loopować te struktury, to odsyłam do filmiku zamieszczonego w karcie. Numer trzy. Efektywne marnowanie czasu. Skoro już wiemy, jak poprawnie się rozglądać oraz jak loopować większość struktur, to teraz odpowiemy sobie na pytanie, jak zmarnować zabójcy jak najwięcej czasu. Otóż w Dead by Daylight zadaniem gonionego ocalałego jest dać swojej drużynie jak najwięcej czasu, aby ci mogli spokojnie naprawić wszystkie generatory. Nie byłoby to jednak możliwe, gdyby ten ocalały przeskoczył przez okno jeden raz, zrzucił paletę i pobiegł do innej struktury. Kluczem do efektywnego loopowania jest wyciągnięcie jak najdłuższego czasu z każdej jednej lupy. Dlatego też greeduj. Zanim zrzucisz paletę, wykorzystaj pełen potencjał z okna. Przeskakuj je tak długo, aż się zablokuje, a przy odrobinie szczęścia nie będziesz nawet potrzebować palety, bo po prostu pobiegniesz do innej struktury. Numer cztery. Poznaj swojego wroga. Wspomniałem już, że twój playstyle powinien być inny, w zależności od mapy, na której aktualnie grasz. Nie wspomniałem jednak, że jeszcze większy wpływ na to powinien mieć zabójca, który cię goni. Na chwilę obecną w D B D dostępnych jest trzydziestu trzech grywalnych zabójców, z czego czterech atakujących na dystans, czterech atakujących z ukrycia, jeden teleportujący się przez struktury i pięciu powalających ocalałych jednym uderzeniem. Na jednego zabójcę bezpiecznie będzie loopować się na małych, widocznych strukturach, na innego na wysokich z ograniczonym polem widzenia, a na jeszcze innego najbezpieczniej będzie biegać po obrzeżach mapy. Dlatego ważne jest, aby twój playstyle był w pełni elastyczny i dostosowywany.
Numer pięć. Techy na ostatnią chwilę. W sytuacji, w której zabójca zniszczył ostatnią paletę w twoim zasięgu wzroku i nie wiesz, dokąd masz iść, wciąż możesz zyskać trochę więcej czasu dla swojej drużyny. Techy na ostatnią chwilę to sztuczki, które wyciągną z waszego pościgu czasem kilka, a czasem kilkanaście dodatkowych sekund. Mowa tutaj o sztuczkach takich jak Window Fake, Corner Tech, F O V Tech oraz trzy sześćdziesiąt. Jeżeli zaczniesz stosować tego typu triki, to gwarantuję, że przy odrobinie szczęścia wyjdziesz cało z sytuacji, w której normalnie zakończyłbyś zawiśnięty na haku. A wy, co sądzicie o loopowaniu zabójcy w Dead by Daylight? Jesteście w tym dobrzy, czy raczej wolicie siedzieć na genach? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie tego materiału i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. Trzymajcie się. Yo!